Łukasz Sikora, Długi kurs. Raz mega cheeseburger. Sympatyczny głos ekspedientki wyrwał mnie z zamyślenia. W kilku łapczywych kęsach pochłonąłem posiłek i pospiesznie wyszedłem na ulicę. Mrok na dobre zaczynał opanowywać miasto. Wsiadłem do swojego Saaba i zapaliłem silnik. Podświetliłem umieszczoną na dachu gapę z napisem taksi i ruszyłem ostro przed siebie. Ulice zwolna pustoszały. Zawinąłem na rondzie na Żabkach i wciskając gaz, pomknąłem na ulicę Leśną w kierunku dworca. Skrzyżowanie obok urzędu miasta pulsowało pomarańczowymi światłami sygnalizacyjnymi. Przejechałem przez nie niemal bez zwalniania. Po chwili zatrzymałem się w równym rządku błyszczących taksówek oczekujących na postój. Sięgnąłem do smartfona i uruchomiłem aplikację taksówkową. Świeży nabytek. Sprzedawca, dość niezwykły człowiek, przekonywał mnie, że jej zakup zapewni mi wielu klientów nie z tej ziemi. Rzeczywiście, już po krótkiej chwili telefon rozćwierkał się, dając znać o zamówionym kursie. Przeczytałem wyświetlający się na ekranie adres i ruszyłem w drogę. Po kilkunastu minutach byłem niemal na miejscu. Samochód wspinał się wąską uliczką w górę, niemal na szczyt Podzamcza, wprost pod majestatyczne ruiny zamku. Dziwne miejsce na zamówienie kursu o tej porze, pomyślałem. Kiedy żółte światła samochodu wtaczającego się na szczyt omiotły zamkowe wzgórze, natychmiast ją ujrzałem. Wysoka, szczupła kobieta w długiej do ziemi, białej sukni tuliła w dłoniach kudłaty łeb wielkiego czarnego psa. Dreszcz przebiegł mi po plecach. Kobieta nachyliła się nad zwierzakiem i szepnęła mu coś do ucha, jakby chciała zapewnić go, że niedługo wróci. Potem spojrzała na samochód i ruszyła w jego kierunku. Była nienaturalnie blada i wyglądała trochę jak postać z powieści. Przebierana impreza? Zapytałem z przekąsem, kiedy zajęła miejsce na tylnym siedzeniu. Uśmiechnęła się tajemniczo i zamówiła kurs w okolice Miejskiego Parku w Zawierciu. Dziwne, doprawdy, pomyślałem. Samotna kobieta o tej porze będzie włóczyć się po parku. Podzieliłem się z nią moimi obawami. Odparła, że jest tam z kimś umówiona. Prowadziłem wóz ostrożnie z niewielką prędkością. Warunki na szosie pogarszały się z każdą chwilą. Drogę oblepiała coraz bardziej gęstniejąca mgła, stopniowo ograniczająca widoczność. Trochę rozmawialiśmy. Kobieta miała na imię Olimpia. Oryginalne imię, pomyślałem. Tatuś był zapewne fanem piłki nożnej. Spieszyła się na spotkanie z facetem. Z tego, co mówiła, rzadko się widywali. On zajęty pracą, żołnierz czy policjant, ona ciągle sama w czterech ścianach, narzekała, że czuje się jak księżniczka uwięziona w wieży.
Do tego jej ojciec był raczej przeciwny ich związkowi. Pokiwałem ze zrozumieniem głową. W taksówce często się słyszy podobne historie. W dzisiejszych czasach ciężko sobie ułożyć życie. Skręciłem w Ściegiennego i przetoczyłem się przez pustą uliczkę, zatrzymując wóz na samym jej końcu, niemal wjeżdżając do parku. Zobaczyłem go stojącego na mostku. Wyglądał rzeczywiście na stęsknionego. Pomyślałem, że nie wezmę zapłaty za kurs. Dziewczyna i tak nie miała łatwego życia. Patrzyłem jak urzeczony, kiedy Olimpia podążała w jego kierunku. Wyglądała, jakby płynęła w powietrzu. Padli sobie w ramiona, ściskając się mocno. Wytężałem wzrok, by nie uronić niczego z tego niezwykłego widowiska. Mrok i mgła zasłoniły jednak wszystko. Zanim zdążyłem wrócić na postój, aplikacja w smartfonie dała o sobie powtórnie znać. Klient czekał na mnie na dworcu kolejowym. Zauważyłem go z daleka, wyprostowany jak struna w nienagannie skrojonym garniturze. Z wykrochmalonym kołnierzykiem i cienkim krawatem prezentował się dystyngowanie. Ze swoją spiczastą bródką i podkręconymi, wypielęgnowanymi wąsami wyglądał trochę jak hipster. Do fabryki Towarzystwa Akcyjnego, zakomenderował władczo. Dokąd? Zapytałem zdziwiony. Powtórzył polecenie, a ja poskrobałem się w zadumie po głowie, zanim przypomniałem sobie, jak o starej bawełnie mówił mój dziadek. Ruszyłem w stronę ulicy jedenastego listopada. Jechaliśmy w milczeniu. Dziwny pasażer mruczał coś pod nosem, gdy mijaliśmy żółty biurowiec Rejonowego Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji i solidną bramę prowadzącą niegdyś do Powiatowego Urzędu Pracy. Zgodnie z życzeniem mężczyzny przejechaliśmy kilkukrotnie wzdłuż i wszerz przez ulicę jedenastego listopada, a mój klient za każdym razem taksował wzrokiem mury budynków. Czasem cmokał i kiwał z aprobatą głową, a kiedy indziej marszczył czoło i fukał groźnie. Kiedy nasycił oczy widokiem, w podobny sposób przemierzyliśmy ulicę Bohaterów Westerplatte, pływając niemal pomiędzy sfatygowanymi budynkami mieszkalnymi zanurzonymi w gęstej mgle, by ostatecznie zatrzymać się niemal pod drzwiami gimnazjum numer dwa imienia Stanisława Szymańskiego. Krzepki mężczyzna wysiadł z samochodu i raźno okrążył szkołę. Potem zatrzymał się pod jej drzwiami, zadarł głowę do góry i z satysfakcją przeczytał informacje umieszczone na tabliczce. Z wyraźnym ukontentowaniem usadowił się powtórnie na tylnym siedzeniu samochodu i kazał się wieźć do pałacyku. Po zaledwie dwóch minutach, gdy znaleźliśmy się na miejscu, wcisnął mi w dłoń srebrną monetę i wysiadł z taksówki.
Opuściłem głowę, by dokładniej przyjrzeć się zapłacie i otaksować jej wartość. Gdy ją powtórnie uniosłem, ujrzałem na tylnym siedzeniu uśmiechającą się lekko kobietę. O mało nie dostałem zawału. Włoski na karku stanęły mi dęba. Czy pan jest wolny? Zapytała miękko. Przepraszam, nie słyszałem, kiedy pani wsiadła. Tak, jestem wolny. Dokąd jedziemy? Do szkoły, panie, jak pan ma na imię? Tomasz, odparłem. Do jakiej szkoły? Mam na imię Helena. Proszę, niech pan pokaże mi jakąś dobrą szkołę w mieście. Chce pani zobaczyć dobrą szkołę, pani Heleno? Zapytałem i nagle mnie olśniło. Liceum imienia Heleny Malczewskiej. Pierwsza czteroklasowa szkoła średnia w Zawierciu ma dobrą opinię, powinna się kobiecie spodobać. Obrałem odpowiedni kierunek. Śmignąłem ulicą Szymańskiego i dalej w prawo, mijając Osir i wyskakując na Leśną. Prowadziłem płynnie, słuchając nieco konserwatywnych opinii pani Heleny na temat wychowania i edukacji młodych dziewcząt i potakując co jakiś czas głową. Moja pasażerka była bardzo elokwentną rozmówczynią i widać było, że z pasją podchodzi do kwestii, o których opowiada. Przyjemna pogawędka szybko się zakończyła, bowiem po kilku minutach zatrzymaliśmy się tuż pod gmachem liceum. Kobieta spojrzała na okazały budynek z dwoma charakterystycznymi metalowymi filarami prowadzącymi do wejścia i uśmiechnęła się promiennie. Patrzyłem, jak wchodzi na, na dziedziniec szkoły i o mało oczy nie wyszły mi z orbit, gdy zobaczyłem, jak przenika do środka przez zamknięte drzwi. Potarłem nerwowo twarz. To przez zmęczenie, powtarzałem sobie w duchu, organizm płata mi figle, coś mi się przywidziało. Postanowiłem wrócić do domu. Miałem dość dziwnych pasażerów jak na jedną noc. Sunąłem powoli, opustoszałymi jeszcze ulicami. W oknach domów i mieszkań zapalały się pojedyncze światła, kiedy kładłem się do miękkiego, ciepłego łóżka. Po wypełnionej wrażeniami nocy zasnąłem bardzo szybko. Śniłem o moim mieście.